Bęben, witam, witam. Czekam na was tego typu. Tak jak zawsze na was czekam. Zimno dzisiaj. Jest bardzo pogoda. Jak tam przygotowanie do świąt? Tego typu. Ja wiem. W marketach to kolejki są na święta. Przygotowanie się do świąt. Święta, święta i po świętach. O Jezu. Lepiej by mi się zdrzemnął. Tak cieplutko. Tego typu będzie. Jeszcze poczekam, jak nie będziecie teraz, to będziecie później. Tego typu. Nie na fanpage'u będzie. Jeszcze macie parę minut, żebyście weszli tego typu, bo ja później powtarzam nie będę. Tego typu, żeby nie było. Bo wy to lubicie wchodzić w momencie, jak już zaczynam robić, to się pytacie o tym samym, a mogliście być szybciej i wejść sobie szybko. Tego typu. No dobra, nie będę na was czekać tego typu. Robiłem parę sztuk pozdrowień. Nie chcecie zamawiać tego typu. Przykro mi. Widzę, że nie chcecie zamawiać tych pozdrowień. Ja specjalnie wróciłem do domu i robiłem pozdrowienia te wcześniejsze i czekałem na wasze zamówienia. No ale widzę, że nie chcecie. Jadę teraz coś załatwić cały czas. Możecie sobie zamawiać. Dopiero po streamie będę robił wam dalsze pozdrowienia, a wy możecie sobie zamawiać. Ja teraz jadę załatwić sobie jedną rzecz. Kroplę do nosa, bo lekko przeziębiony, tego typu. No, taka jest pogoda. Taka jest pogoda, co mam zrobić.
No chłodno. No chodzi o to, że jest zimny wiatr i jest takie powietrze wilgotne. Jadę po krople na nos, krople. No bo lekko jestem przeziębiona, a ja nie chcę się rozłożyć, bo kto pójdzie za mnie do roboty? No właśnie. Dlatego nie chcę się rozłożyć. Jeden właśnie tego. A wy jak nie chcecie zamawiać, to na was nie będę czekał. Ja już tyle razy postów wypuszczałem i ja czekam godzinkę, dwie, trzy. No to nie będę na was czekać. No trudno. Co zrobić? Ja po prostu powiedziałem na ten temat, krótko na temat, że po prostu ja nie będę na was czekał. Tak to zamawiacie, narzekacie, że ja nie robię, a teraz jak ja na was czekam, to nikt nie chce zamawiać. No to nie chcecie zamawiać, to wasza porażka. Ja wiem, że jesteście przed wypłatami tego typu. No ale jak mówię wcześniej, że będę robił pozdrowienia, to już powinniście szybko migiem sobie zamawiać. No ale jak nie chcecie, to nie. No, chyba zamknę te pozdrowienia tego typu. I tak się zakończę. No to ja jadę teraz do apteki, a wy sobie zamawiajcie. Tego ja będę cały czas na fanpage'u, będę wam odpisywał tego typu. Dzisiaj jest 19:30, jak wiecie o tym, jak nie wiecie, to jeszcze raz informuję, żebyście byli dzisiaj na streamie tego typu, żebyście byli przygotowani tego typu. Ja już kończę. Informacje dla was dałem tego typu. Jak ktoś nie odsłuchał, niech sobie wejdzie na mój fanpage. Wystarczy kliknąć i sobie odsłuchać całą wiadomość tego wideo, bo ja nie będę się powtarzał. Kto wszedł, to wszedł, kto nie wszedł, to trudno. Tego typu. Kuba Wączewski, odezwij się do mnie na tym, bo mówię, no dużo zamówień miałem wcześniej, to nie wiem. Odezwij się do mnie, to ogarnę tam ci. Bo ja chyba tam coś mi się wydaje, że robiłem ci, ale nie jestem pewny. To jak coś, to skontaktuj się ze mną tego typu. No dobra, kończę. Przemyślę sobie tę sprawę, a ja jadę do apteki. Hasta la vista, bang!